Cześć! W każdym sojuszu, większym czy mniejszym, znajdą się osoby, które pomogą. Podpowiedzą, podrzucą materiał do zrobienia wideo, aby twórca treści lepiej mógł przekazać wydarzenie, które z różnych powodów nie może zrobić sam. Są to zazwyczaj sytuacje, gdzie twórca treści chce pokazać w grze coś potężnego albo drogiego, co jest poza zasięgiem jego portfela. Coś w stylu, kiedy robiłem wideo o Angelice, wtedy Slater i Sara ze stanu czterysta osiemdziesiąt pomogli mi z pozyskaniem materiałów. Dziś pomaga mi DreSoul, gracz z sojuszu ACE Legends Never Die, w którym gram, za co mu z miejsca serdecznie dziękuję. A więc rozpoczął się piętnastodniowy event o nazwie Sprowadź ich z powrotem. Wydarzenie o tyle proste, co trudne. Każdy gracz może zaprosić do pięciu graczy, którzy byli nieaktywni przez ponad sześćdziesiąt dni z rzędu, czyli co najmniej dwa miesiące zniknęli z gry. Możemy wysłać im zaproszenie do gry, a oni, wprowadzając kod zaproszenia, rozpoczynają tak zwaną współpracę z osobą, która ich zwerbowała z powrotem. I tutaj rola gracza, który zaprosił, czy tam zwerbował znajomego, się kończy. Za to gracz powracający ma kilka zadań codziennie do wykonania. Nie są to trudne zadania. To jest na przykład zrobienie radaru, pokonanie zakażonych demonów, ale oczywiście są też zadania typu kup pakiet, kup pakiet. Ukończenie zadań przez osobę powracającą do gry zapewnia punkty. Punkty te zapewnia obydwu graczom, zarówno temu zaproszonemu, jak i temu, który zaprosił. Można powiedzieć, że powracający gracz pracuje na nagrody dla obydwu. Oczywiście gracz, który zaprosił, otrzyma mniej punktów, ale w dalszym ciągu są to punkty zdobyte za pracę drugiej osoby. Raz nawiązanej współpracy nie można anulować, to znaczy nie doprowadzimy do sytuacji, kiedy osoba, która powróci do gry po sześćdziesięciu dniach nieobecności, najpierw da punkty jednej osobie, a następnie wykorzysta czas i będzie nabijać punkty innej osobie. Liczba punktów zależy oczywiście od ilości i jakości wykonanych zadań przez osobę wracającą do gry. To by było na tyle, jeżeli chodzi o zasady działania tego wydarzenia. Teraz pomówmy o nagrodach. Zebranie pięciu powracających graczy nie jest sprawą prostą, ale ich zaproszenie i wykorzystanie przez nich kodu zaproszeniowego, za to zyskujemy tysiąc punktów. To mało i dużo. Mało, bo nagrody są ciekawe i jest ich dużo. Dużo, bo zapraszając pięć osób możemy zgarnąć już dwadzieścia uniwersalnych fragmentów bohaterów rezonowanych i użyć ich na przykład na bohaterach Resident Evil czy Teenage Mutant Ninja Turtles. A to już jest całkiem dobre wzmocnienie.
Ja jednak czekam na dwa tysiące punktów, abym mógł wybrać sobie skórkę kwatery głównej i zamknąć kolejną kolekcję. Dużo jednak tutaj zależy od graczy, których zaprosiłem. Czy zrobią zadania? I czy zrobią ich na tyle dużo, abym mógł otrzymać jeszcze osiemset siedemdziesiąt pięć punktów? No cóż, czas pokaże.